Rozdział siódmy. Od związków uzależniających do oświeconych. Relacje z innymi, między miłością a nienawiścią. Dopóki nie dostroisz się do częstotliwości obecności, wszystkie twoje związki, a zwłaszcza te intymne, będą dotknięte głęboką skazą i dysfunkcjonalne. Chwilowo mogą wydawać się idealne, jak wtedy, gdy czujesz się zakochany, ale ta pozorna doskonałość ulega zaburzeniu, kiedy spory, konflikty, wybuchy niezadowolenia i akty emocjonalnej, a nawet fizycznej przemocy pojawiają się coraz częściej. Wydaje się, że większość tak zwanych związków miłosnych po niedługim czasie oscyluje pomiędzy miłością i nienawiścią. Miłość może w jednej chwili zamienić się w dziki atak, poczucie wrogości albo całkowite wycofanie uczucia. Uznaje się to za w miarę normalną kolej rzeczy. Jeśli w swoich związkach doświadczasz zarówno miłości, jak i jej przeciwieństwa, ataków lub emocjonalnej przemocy, bardzo prawdopodobne, że mylisz przywiązanie do ego i nałogowe uzależnienie z miłością. Nie możesz w jednej chwili kochać swojego partnera, a już w następnej go atakować. Prawdziwa miłość nie ma przeciwieństwa. Jeśli w twojej miłości odnajdujesz przeciwne oblicze, to w istocie nie jest to miłość, a potrzeba ego, by wzmocnić i ugruntować swoją tożsamość. To potrzeba, którą ta druga osoba chwilowo spełnia. Dla ego to namiastka zbawienia i przez krótki czas rzeczywiście tak to odczuwa. Ale przychodzi moment, gdy partner przestaje spełniać twoje oczekiwania, a raczej potrzeby ego. Wtedy pojawia się lęk, ból i poczucie braku, które są zasadniczą częścią egotycznej świadomości, a które czasowo zostały ukryte pod płaszczem miłosnego związku. Jednakże, tak jak w przypadku każdego innego nałogu, jesteś na haju do czasu, gdy narkotyk jest w zasięgu ręki. Ale nieubłaganie zbliża się chwila, gdy używka przestaje na ciebie działać. Kiedy budzą się te bolesne uczucia, za każdym razem odczuwasz je silniej i co więcej postrzegasz partnera jako ich przyczynę. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że projektujesz cierpienie na zewnątrz i atakujesz drugą osobę z całą dziką przemocą, która jest częścią twojego bólu.
Taki atak może obudzić również ból w twoim partnerze i on albo ona odeprze go w podobny sposób. Na tym etapie ego nieświadomie nadal ma nadzieję, że jego atak czy też próby manipulacji będą wystarczającą karą, by skłonić partnera do zmiany zachowania i za jakiś czas znowu posłużyć się nim jako parawan dla własnego bólu. Każde zniewolenie powstaje z nieświadomej odmowy stawienia czoła własnemu bólowi i przejścia przez niego. Każdy nałóg zaczyna się i kończy bólem. Czymkolwiek byłaby substancja, od której jesteś uzależniony, alkohol, jedzenie, legalne czy nielegalne narkotyki, inna osoba, używasz ich, aby ukryć swój ból. Właśnie dlatego, gdy mija początkowa euforia, pojawia się tak wiele cierpienia i nieszczęśliwości w bliskich relacjach. Jednak to nie związki są ich przyczyną. One tylko wydobywają na powierzchnię cierpienie, które już jest w tobie. Działa tak każdy nałóg. A w każdym przychodzi moment, kiedy narkotyk już na ciebie nie działa. Wtedy odczuwasz ból jeszcze intensywniej niż dotychczas. To jeden z powodów, dlaczego większość ludzi próbuje uciec od obecnej chwili, szukając zbawienia w przyszłości. Gdy bowiem skupiają się na teraz, pierwszą rzeczą, która staje im na drodze, jest ich własny ból. Właśnie tego tak bardzo się obawiają. Gdyby tylko wiedzieli, jak łatwo będąc w teraz, doświadczyć mocy obecności, która rozpuszcza całą przeszłość wraz z całym cierpieniem. Gdyby tylko wiedzieli, że w obecności rzeczywistości znika iluzja, a oni znów są tak blisko Boga. Unikanie związków nie jest dobrym sposobem na unikanie bólu. On dotyka nas tak czy owak. Bardziej prawdopodobne, że trzy nieudane związki w ciągu trzech lat prędzej wyrwą cię z uśpienia, niż trzy lata na bezludnej wyspie albo w zamkniętym pokoju. Niemniej jednak, gdybyś w swą samotność wprowadził intensywną obecność, to również okazałoby się skuteczne. Od związków uzależniających do oświeconych. Obojętnie czy żyjesz samotnie, czy mieszkasz z partnerem, klucz pozostaje ten sam: bycie obecnym i potęgowanie własnej obecności przez coraz głębsze wnikanie w teraz. Aby miłość mogła rozkwitnąć, światło twojej obecności musi być wystarczająco silne, abyś już więcej nie podlegał kontroli myśliciela albo ciała bolesnego. Abyś nie pomylił tych rzeczy z tym, kim naprawdę jesteś.
Wiedzieć, że jest się istnieniem pod powierzchnią myśliciela, cichym bezruchem pod mentalnym hałasem, miłością i radością pod pokładami bólu, oto wolność, zbawienie i oświecenie. Nieutożsamianie się z ciałem bolesnym oznacza wprowadzenie obecności do bólu, a zatem przetransformowanie go. Nieidentyfikowanie się z myśleniem to bycie cichym obserwatorem myśli i reakcji, szczególnie tych powtarzających się wzorców umysłowych i ról odgrywanych przez ego. Kiedy wyzbędziesz się utożsamienia z umysłem, przestanie on kompulsywnie narzucać się ze swym przymusem osądzania, czyli opierania się temu, co jest. To właśnie to tworzy konflikt, dramaty i nowy ból. W momencie, kiedy przestaniesz ferować wyroki, akceptując to, co jest, uwolnisz się od umysłu. Zrobisz miejsce miłości, radości i pokojowi. Najpierw przestań oceniać siebie, potem swojego partnera. Największy przełom w związku dwojga ludzi ma miejsce, kiedy całkowicie akceptujesz partnera takim, jaki jest, i wyzbywasz się potrzeby zmieniania go. To natychmiast wynosi cię ponad ego. Dobiegają końca wszystkie umysłowe gierki, ustaje nałogowe przywiązanie. Nikt nie jest już ofiarą ani sprawcą. Nie ma oskarżyciela i oskarżonego. To również koniec wzajemnego uzależnienia i bycia wciąganym w czyjeś nieświadome wzorce. Wtedy zaś albo rozstajecie się, ale w atmosferze miłości, albo wspólnie wchodzicie jeszcze głębiej w teraz. Czy to aby nie za proste? Tak, to jest proste. Miłość jest stanem istnienia. Ona nie jest na zewnątrz, tylko głęboko w tobie. Nigdy nie możesz jej utracić, ani ona nie może cię opuścić. Nie jest zależna od żadnej zewnętrznej formy czy innego ciała. W ciszy własnej obecności możesz odczuć samego siebie jako pozbawionego formy i czasu. Możesz odczuć siebie jako nieprzejawione życie, które używa twojej fizycznej formy. To samo życie wypełnia wszystkich ludzi i każdą ludzką istotę. Przejrzałeś na wskroś zasłonę formy i oddzielenia. Oto realizacja jedności. Oto miłość.
Chociaż mogą ci się przydarzać takie krótkie przebłyski, miłość nie może rozkwitnąć w pełni, dopóki nie wyzwolisz się z utożsamienia z umysłem, a twoja obecność nie będzie wystarczająco intensywna, aby rozpuścić ciało bolesne, albo przynajmniej nie nauczysz się trwać w stanie przytomnej obserwacji. Ciału bolesnemu nie uda się już przejąć nad tobą kontroli i zniszczyć miłości. Związki jako duchowa praktyka. Jako że ludzkie istoty coraz bardziej utożsamiają się z umysłem, większość związków nie jest osadzona w istnieniu, a tym samym staje się źródłem bólu. Problemy i konflikty są na porządku dziennym. Jeśli w relacjach zasilane są egotyczne struktury umysłu i aktywowane jest ciało bolesne, tak jak dzieje się to powszechnie, dlaczego zamiast uciekać od tych faktów, nie przyjąć je do wiadomości? Może lepiej zacząć współdziałać z tą tendencją, zamiast unikać związków lub nieustannie poszukiwać idealnego partnera, który pozwoli rozwiązać wszystkie problemy i dać spełnienie. Kiedy uznajesz i akceptujesz fakty, zarazem w pewnym stopniu się od nich uwalniasz. Na przykład, jeśli jest w tobie zrozumienie, że masz do czynienia z dysharmonią i trwasz w tej wiedzy, pojawia się nowy czynnik, dzięki któremu ta dysharmonia może ulec przemianie. Jeśli wiesz, że nie jesteś spokojny, twoje zrozumienie stwarza cichą, nieruchomą przestrzeń, która bierze w ramiona twój niepokój i przemienia go w spokój. Mówiąc o wewnętrznej przemianie, nie ma nic, co mógłbyś z nią zrobić. Nie możesz zmienić siebie, a z pewnością nie możesz tego uczynić w stosunku do swojego partnera czy kogoś innego. Wszystko, co możesz zrobić, to właśnie stworzyć przestrzeń, aby przemiana mogła zaistnieć, aby mogła pojawić się łaska i miłość. Za każdym razem, gdy źle się dzieje w twoim związku, ilekroć wydobywa on na powierzchnię szaleństwo w tobie lub twoim partnerze, bądź zadowolony. To, co pozostawało nieświadome, zostało wyniesione na światło. Jest to zawsze szansa na uzdrowienie. Z chwili na chwilę pielęgnuj wiedzę o każdym momencie. Szczególnie bądź świadomy swojego wewnętrznego stanu. Jeżeli pojawia się gniew, wiedz, że jest to gniew. Jeśli ogarnia cię zazdrość, odruchy obronne, pokusa, aby toczyć spory czy stawiać na swoim, jeśli wewnętrzne dziecko domaga się miłości i uwagi, albo dotyka cię emocjonalny ból, rozpoznaj rzeczywistość tej chwili i utrzymuj w sobie to zrozumienie.
Relacja z drugą osobą staje się wtedy sadhaną, twoją duchową praktyką. Gdy zauważysz jakiekolwiek nieświadome zachowanie u partnera, weź je w objęcia twojego zrozumienia, a nie będziesz reagował. Nieświadomość i prawdziwa wiedza nie mogą iść ze sobą w parze, nawet jeśli zrozumienie jest tylko w innej osobie, niż ta, która postępuje nieświadomie. Dla formy energetycznej stojącej za wrogością i atakiem, obecność miłości jest absolutnie niestrawnym towarzystwem. Kiedy w jakikolwiek sposób reagujesz na nieświadomość partnera, sam stajesz się nieświadomy. Ale jeśli potem przypominasz sobie, że masz być świadkiem własnej reakcji, nic nie jest utracone. Nigdy wcześniej związki nie były tak problematyczne i szarpane konfliktami, jak dzieje się to obecnie. Pewnie już zauważyłeś, że nie po to wchodzisz w relacje, aby znaleźć tam szczęście czy spełnienie. Jeśli nadal będziesz próbował uczynić ze związku narzędzie zbawienia, doznasz wielu rozczarowań. Ale gdy zaakceptujesz, że dzięki niemu masz zyskać świadomość, a nie szczęście, rzeczywiście da ci zbawienie, a ty zestroisz się z wyższą świadomością, która zamierza narodzić się w tym świecie. Tym, którzy zechcą trzymać się starych wzorców i schematów, czeka niestety coraz więcej bólu, przemocy, pomieszania i szaleństwa. Ilu ludzi potrzeba, aby twoje życie stało się duchową praktyką? Mniejsza o to, czy twój partner zdecyduje się na współpracę. Uzdrowienie, świadomość może zaistnieć na tym świecie tylko przez ciebie. Nie musisz czekać, aż świat dozna odnowienia czy ktoś stanie się bardziej świadomy, zanim osiągniesz oświecenie. Możesz czekać na to przez wieki. Nie zarzucajcie sobie nawzajem nieświadomości. W momencie, gdy zaczynacie się kłócić, dochodzi do identyfikacji z jakimś mentalnym stanowiskiem, a każde z was broni tej pozycji oraz własnej tożsamości. Ego przejmuje rządy, a wy straciliście świadomość. Niekiedy może być słuszne wskazanie partnerowi pewnych aspektów jego zachowania. Jeśli będziesz przy tym bardzo czujny i obecny, możesz to zrobić bez udziału ego, bez obwiniania, oskarżania i wytykania błędów. Kiedy twój partner zachowuje się nieświadomie, porzuć wszelki osąd. Osądzanie to albo utożsamienie sprawcy z jego nieświadomymi zachowaniami, albo projektowanie na drugiego swojej własnej nieświadomości i uznawanie tego za czyjeś prawdziwe oblicze.
Porzucenie osądzania nie oznacza, że nie potrafisz rozpoznać dysfunkcji czy nieświadomości. Oznacza raczej wewnętrzne zrozumienie i prawdziwą wiedzę, niż bycie reakcją i sędzią. Wtedy masz wybór, albo zareagujesz pozostając jednocześnie wiedzą, czyli przestrzenią, w której reakcja ma miejsce i pozwala jej zaistnieć, albo będziesz całkowicie wolny od jakiejkolwiek reakcji. Zamiast zwalczać ciemność, wpuszczasz światło. Zamiast reagować w obliczu złudzenia, dostrzegasz je jasno i patrzysz jakby na wskroś. Będąc wiedzą i zrozumieniem, tworzysz jasną przestrzeń miłującej obecności, która pozwala wszystkim rzeczom i ludziom być tym, czym są. Nie ma skuteczniejszego katalizatora przemiany. Jeśli w tym wytrwasz, twój partner nie może pozostać z tobą i nadal być nieświadomy. Jeśli oboje zgodzicie się, aby wasz związek był duchową praktyką, tym lepiej. Możecie wtedy na bieżąco wyrażać swoje myśli i uczucia, jak tylko pojawi się jakaś nieświadoma reakcja. Nie dopuścicie do zwłoki w czasie, podczas której niewyrażone czy zignorowane emocje lub urazy mogłyby umocnić się i nawarstwić. Naucz się bez obwiniania wyrażać to, co czujesz. Naucz się słuchać partnera w otwarty sposób, bez odruchów obronnych. Daj mu przestrzeń na własną ekspresję. Bądź obecny. Oskarżanie, obrona, atak i inne wzorce, które służyły wzmocnieniu lub ochronie ego, stają się wtedy zbędne. Decydujące jest obdarzenie przestrzenią, zarówno siebie, jak i innych ludzi. Bez tego miłość nie może rozkwitnąć. Gdy zostały usunięte dwa czynniki najbardziej destrukcyjne dla związków, a więc zarówno ty, jak i twój partner przemieniliście ciało bolesne oraz wyszliście ponad utożsamienie z umysłem, związek cudownie rozkwita. Zamiast oglądać w drugim człowieku lustrzane odbicie własnego bólu i nieświadomości, zamiast zaspokajać potrzeby ego, zacznijcie nawzajem odbijać ku sobie miłość, którą macie wewnątrz, a która budzi się wraz ze świadomością jedności wszystkiego, co jest. Oto miłość, która nie ma negatywnego odpowiednika. Jeśli twój partner nadal identyfikuje się z ciałem bolesnym oraz umysłem, a ty wykroczyłeś już ponad, będzie to wielkie wyzwanie, nie dla ciebie, lecz dla partnera. Nie jest łatwo żyć z oświeconą osobą. A raczej inaczej, żyje się z nią tak łatwo, że ego czuje się niezwykle zagrożone.
Pamiętaj, ego potrzebuje problemów, konfliktów i wrogów, aby wzmocnić swoje poczucie oddzielenia, od którego zależy jego tożsamość. Umysł nieoświeconego partnera popada w głęboką frustrację, że jego sztywne schematy nie napotykają oporu, chwieją się i słabną, a nawet istnieje niebezpieczeństwo, że mogą całkowicie runąć, aż do utraty tożsamości. Ciało bolesne domaga się sprzężenia zwrotnego, lecz go nie otrzymuje. Niezaspokojona jest potrzeba sporów, dramatu i konfliktów. Porzuć związek z samym sobą. Oświecony lub nie, na poziomie fizycznej formy jesteś nadal mężczyzną lub kobietą, a więc nie stanowisz pełni, a tylko jej połowę. Z tego faktu rodzi się męsko-żeński magnetyzm, przyciąganie przeciwstawnego bieguna energii, które odczuwa się bez względu na poziom świadomości. Lecz jeśli twoje wewnętrzne łącza stały się już aktywne, doświadczasz tego przyciągania zaledwie na powierzchni albo peryferiach życia. To nie znaczy, że nie masz głębokiej relacji ze swoim partnerem czy innymi ludźmi. Jednak głęboki kontakt jest możliwy, tylko jeśli masz świadomość swojego istnienia. Wychodząc od istnienia wykraczasz uwagą ponad zasłonę form. W istnieniu to, co męskie i to, co żeńskie, tworzy jednie. Twoja forma może nadal czegoś potrzebować, ale istnienie już nie. Samo jest całością i stanowi pełnię. Jeśli twoje potrzeby są zaspokojone, to wspaniale, ale twojemu najgłębszemu, wewnętrznemu wymiarowi nie czyni to żadnej różnicy. Zdarza się więc, że oświecona osoba może pragnąć kontaktu z przeciwstawnym biegunem energii, mężczyzną lub kobietą, i jeśli to się nie udaje, może czuć pewien niedosyt czy brak, odczuwając zarazem całkowitą wewnętrzną pełnię i pokój. Kiedy nie potrafisz czuć się swobodnie, gdy jesteś sam, prawdopodobnie zaczniesz poszukiwać jakiejś relacji, aby zaspokoić ten brak. Możesz być jednak pewien, że to, co chciałeś ukryć, wyjdzie na jaw w twoim związku, a ty obciążysz za to odpowiedzialnością partnera. Wszystko, czego potrzebujesz, to przyjąć ten moment w pełni. Poczujesz się wtedy swobodnie w teraźniejszości i wobec samego siebie.
Ale na dobrą sprawę, czy potrzeba ci jakiejkolwiek relacji ze sobą samym? Dlaczego zwyczajnie nie możesz być sobą? Kiedy tworzysz związek ze sobą, to tak jakbyś rozszczepiał się na dwoje, siebie i swoje ja, podmiot i przedmiot. Stworzona w ten sposób przez umysł dualność jest główną przyczyną wszystkich niepotrzebnych kompleksów, problemów i konfliktów. W stanie oświecenia jesteś sobą, ty i twoje ja stanowicie jednie. Nie osądzasz już siebie, nie użalasz się nad sobą. Nie musisz się kochać czy nienawidzić. Nie musisz być z siebie dumny. Oddzielenie wytworzone przez nieświadome ja goi się i znika. Przestaje istnieć odrębna jaźń, która wymaga ochrony czy pożywienia. Kiedy jesteś oświecony, relacja z samym sobą przestaje być potrzebna. Gdy z niej rezygnujesz, wszystkie inne związki stają się związkami miłosnymi.